O tym w ogóle nikt nie wie i o tym bardzo mało się mówi. Ale nowotwory dróg moczowych, rak pęcherza moczowego, na przykład rak nerki, zarówno guzy nerek, jak i zwłaszcza rak taki urotelialny, który rośnie w środku tego układu zbiorczego na mocz, i rak moczowodu, to są nowotwory, które są powodowane przez palenie.
Mhm. Tak.
Tak? Myślimy, nie mamy na tyle badań jeszcze, żeby to tak dokładnie potwierdzić.
Elektryków też? Aha.
Tak? Głównie są to te substancje, które są spalane. Za jakiś czas się okaże, czy elektryki też do tego dochodzą.
Mhm.
E, natomiast wiemy na pewno, że wieloletni palacze mają gorszy przebieg tych chorób, częstsze nawroty, jeżeli my ich leczymy.
Aha.
E, I często mówi się o kontekście chorób płuc na przykład, a nikt o tym nie myśli, że wiąże się to z nowotworami dróg moczowych. Jeżeli ktoś, tak pacjenci myślą o tych płucach w taki sposób, że a, to jakoś tam sobie posprawdzam.
Jak na płuckach nic nie wyjdzie, to znaczy, że jest okej.
Dokładnie. W ogóle nie myślą o tym drugim kon- kontekście, tak? Natomiast jest to takie dosyć obrazowe, jeżeli ja z tymi pacjentami rozmawiam, że trzeba im będzie być może kiedyś usunąć pęcherz moczowy, jeżeli nie rzucą palenia, tak? I wytworzyć stomię na mocz, no to dosyć obrazowo działa i częściej mam wrażenie, że działa na ich wyobraźnię tak, że podejmują więcej y, kroków do tego, żeby te, tego palenia się pozbyć.
Mhm.